Cześć internecie, z tej strony Marcelina. W dzisiejszym odcinku będziemy jeździć konno po pustyni i wybierzemy się do resortu, ale najpierw chciałabym Wam przedstawić moich dzisiejszych gości. Jest z nami Ania.
Cześć!
I może poznajecie tą tutaj kobitkę.
Cześć internecie.
<laughs> Także zapraszam Was do oglądania. Jedziemy na pustynię.
Marcelinka wsiada na konia. No i jesteśmy. Jak tam?
Jeszcze trochę niepewnie.
No to mów coś.
Przestraszona jestem, bo jeszcze nie znam tego konika. Jak mu na imię?
Szahin. Tutaj jest Szahin. Bardzo przyjazny dla początkujących jeźdźców, także nie masz się czego obawiać.
I need your boyfriend there.
And that's Mo.
That's yours.
And that's my horse. Hajab! Hey baby!
So which more comfortable, this one or this one?
This one.
This one more comfortable.
Idą dziewczyny.
Spacerujemy sobie. To jest Heniek. Już słońce zeszło.
Jest mama. Nasza Kirce. Nasz stacjonarny osiołek. A tutaj jest super grzeczny Szahin, który jest wykształcony dla uczniów.
I dla takich jak ja.
Tutaj nasi uczniowie przeżywają utrudnienia z jedzenia, żeby koniki nie podżerały. Oczywiście, Hijab, co robisz? Nic nie żujesz, nie? Nie. Pięknie. No i mama daje radę. Widzę tutaj kontrola nad Shakirą opanowana.
I tutaj jedziemy sobie.
Prosto szlakiem, proszę, a my jedziemy.
A tutaj
Cześć.
będzie kłus jak nic. My musimy tutaj trzymać, bo my to nie pokusujemy. A koniki trzeba wybiegać. O! Poszły konie po betonie. Mama tutaj próbuje Shakirę opanować. No, go. A tutaj biegną z powrotem koniki. Na wyścigach.
Marcelinka tutaj kłusuje, proszę.
To jeszcze nie kłus.
No, ale pracujemy nad tym, bardzo ładnie. <laughs>
Trzeba się w rytm strzelić.
I idą nowi uczniowie na zwiedzanie pustyni. Mimo że dzisiaj chyba wyruszyliśmy jednak troszkę za późno, bo nie ma żadnych gazeli, wszystkie już po żerowaniu się gdzieś w cieniu pochowały i nawet nie mogę nic znaleźć tutaj. Ale nic, może jeszcze Marcelinę wyciągnę na jakieś pustynne jazdy trochę wcześniej. No widzę. Idzie Marcysia.
Mini wzgórze dotarliśmy i będziemy wypatrywać tutaj gazeli.
No, mam pewne obawy, że możemy ich dzisiaj nie spotkać wcale.
Za późno, nie?
No, już słońce jest wielbłądki, ale już zamknięte, żeby nie wyżerały wszystkiego cały dzień i żeby się nie pogubiły na pustyni.
Są dość wysoko.
Idzie mama. Shakira dzisiaj przyspieszyła coś. Celina galopuje! Uff. Uf, stop. Cześć Marcelinka, jak tam po pierwszym galopie?
Bardzo dobrze, nie spadłam.
It's okay.
Galopowanie. Tylko
Jak tam twoje pierwsze doznania po galopie? Lepiej, co?
lepiej, o wiele łatwiej jest na koniu się utrzymać, ale jest szybciej.
Ale musisz się nie bać i...
Nie bać się i znać konia. Tak z instruktorem.
A, konia też znać nie musisz, ale musisz mieć poczucie bezpieczeństwa takie na tyle, że możesz im zaufać, bo im szybciej, tym lepiej niestety.
Tak. Tak, można tylko.
Więc prędkość powoduje większy strach, ale krok powoduje większy komfort, więc jak to zrozumiesz, to wszystko się zmienia. Brawo Shahin, uwielbiam cię. Jesteś super.
No już. Nie.
Już wracamy. Ja to nie mam żadnej kondycji. Myślałam, że na koniku już przecież raz jechałam wtedy. Myślałam, że to tylko takie rekreacyjne, a to jak się pogalopuje, to sport jak każdy inny. Czyli trzeba mieć wyćwiczone tu nóżki. Będą zakwasy jak nic. Już teraz sobie wracamy, jest 9:00, ja okulary tam zostawiłam, bo jak galopowałam, to mi spadły. Nie chciałam zgubić, potem bym musiała pustynię przeszukiwać. A zaraz tutaj będziemy przejeżdżać właściwie <laughs> koło upraw. I tutaj no, normalne są uprawy warzyw. Co tam jest jeszcze? Jakaś pietruszka, nie?
Jakieś słoneczniki, zielone liście jakieś do sałatek może tutaj uprawiają.
Tak, także to są takie mini farmy na obrzeżach. Zresztą to nie takie obrzeże są w sumie.
Już prawie miasto.
Prawie miasto.
Nie sugeruj, że mieszkam na wsi przypadkiem.
Ja mieszkam na wsi teraz. Już na ziemi nie mogę chodzić. Masakra, jakie to wymagające. Nie, Shahim? Piękny jesteś. Cały dzień w takim resorcie kosztuje około 360 dirhamów, ale jak się ma <laughs> znajomych i oni mają zniżki i jest się ich gościem, to za 100 dirhamów, a czasami za darmo można spędzić tutaj sobie dzień, także to jest bardzo, bardzo tanio i ciekawa opcja. Z tego resortu można sobie tutaj przespacerować plażą nad samo morze. Mamunia już tam musi się zamoczyć. Jest woda bardzo ciepła. O, zupka, nie?
Zupka. Zupka po lecie.
Zupka po lecie. A tu...
Przez miesiąc i będzie zimno.
No, jest bardzo fajna, nawet nie trzeba.
Mama już w wodzie.
Mama w wodzie, raz, dwa. W tenisa można też pograć. Takie piękne palmy wysokie, takie lubię. I panorama miasta. Bardzo fajnie, zielono. Leżaczki są dostępne, ręcznik się dostaje, wiadomo.
No więc.
Zamoczyłam Się w wodzie i teraz usiedliśmy sobie w barze, a jechałam do <laughs> tej zjeżdżalni, a fajna bardzo, tylko do takiej głębokiej wody się spadało. Tak wygląda basen, tam można ćwiczyć, przed chwilą panie ćwiczyły, a my tutaj sobie przysiadłyśmy. Można w basenie piwko pić, jest bardzo fajne. Niestety tylko tyle udało mi się nagrać w tym resorcie, ponieważ kamera odmówiła mi posłuszeństwa, coś mi się źle nacisnęło, nawet nie zdawałam sobie z tego sprawy. Szkoda, <laughs> bo naprawdę polecam i w tych wszystkich nagraniach, których brakuje, opowiadałam właśnie również siedząc w jacuzzi. Teraz już jesteśmy w innym miejscu. Być może niektórzy z was kojarzą w Kwiakim, <laughs> bo już kiedyś tutaj nagrywałam. Opowiadałam tam, że właśnie bardzo fajną opcją jest wybrać się chociaż raz do takiego resortu, na przykład w zamian za wizytę w aquaparku, ponieważ jest mniej ludzi i jest też taki klimat, no i fajny, wysoki standard pięciogwiazdkowy, można, jak ktoś lubi, wyciszyć się i niekoniecznie takich sportów, powiedzmy jak w aquaparkach, że zjeżdżalni cały czas i mnóstwo kolejek, to można właśnie wybrać opcję resortową, a jest tych resortów w Dubaju naprawdę, naprawdę wiele. To był tylko jeden z nich. A dzisiaj z mamą idziemy do kina, bo trwa festiwal filmowy i ambasada zorganizowała takie wydarzenie i przyjadą producenci filmu Bogowie i tak na ten film właśnie idziemy. Będzie tylko jedna projekcja, będzie można porozmawiać właśnie z producentami i to jest takie wydarzenie dla społeczności tutaj, dla Polonii, ale nie tylko. Także idziemy do kina. Ostatnio właśnie często chodzimy do tego kina, a mówię o tym, bo nigdy nie lubiłam, szczególnie tutaj, gdyż filmy są cenzurowane. Ale otworzyli tutaj kino ostatnio IMAX 3D, ale laserowy. I z tego co wiem, chyba tylko jest w Stanach Zjednoczonych i właśnie w tym nowym kinie byliśmy ostatnio na The Walk, na Everest i na Marsjaninie. Polecam wszystkie trzy filmy, aczkolwiek właśnie nawet ten The Walk był cenzurowany. Jednej tam sceny nie było miłosnej, bo filmy tutaj właśnie są cenzurowane i to jest takie dziwne, dlatego nie lubiłam nigdy chodzić do kina, ale chciałam zobaczyć ten IMAX laserowy, jest wszystko takie wyraźniejsze, także jak ktoś jest fanem tego typu rozrywek i będzie tutaj na wakacjach, to można też w jeden wieczór się wybrać, aczkolwiek uprzedzam, że filmy są w kinach niestety są cenzurowane, co mi się nie podoba. Na przykład jak leciał w kinach Wilk z Wall Street, to 30 albo 40 minut filmu było wycięte, no to nie ma w ogóle sensu iść do kina na taki film, na tego typu filmy. Także jak już, to polecam wybierać repertuar taki bardzo, jakby to powiedzieć, nie dla dorosłych. Może nie jest to Grand Habtoor, ale i tak jest fajnie. Też zaraz wskakuję do wody. Ja już kończę wytapiać tłuszczyk w gorącej wodzie, zbieram się do domu. To by było na tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!